Aż niemożliwe, że aż taka słaba jakość. Chyba że ja po prostu jestem aż tak niewyraźny. I co, działa?
Tak.
A czekaj, bo ty nie możesz oglądać, bo będzie za słaby internet. To jak ja mam teraz czat? Może tu? Nie. Super live. Pozdro, ziomy. <laughs> Ale mam twarz. I teraz nie wiem, czy tak zacina, bo live, czy zacina, bo internet. Nic nie ruszaj telefonu. Ale ogólnie to halo, cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Rozłożyło mnie całkiem. Znaczy może tak nie całkiem, ale 90%, to pewnie będzie gorzej. Smarkam, kicham, kaszlę. No i bolą mi mięśnie, nic mi się nie chce. Ale odpaliłem się, bo wiadomo, daily. Tak na chwilkę, chociaż żeby zaliczyć. Ja już smarkałem drugą rolkę papieru. Chusteczki kupiliśmy, tak. Nie wiem, czy działa. Chyba działa. No to twój telefon, hamuj. Matko, jak my to będziemy pisać, to będzie wyglądać jak trupy. Jak mogę własny kanał zobaczyć? O, jest, że live. O, siema Paula, cześć, czyli działa, bo ktoś coś pisze.
Ja się jeszcze jakoś pomaluję, nie wiem jak ty.
Ja biorę maskę Spidermana jutro. Dobra, działa, chyba zacina, ale... O, siema Paula, cześć. Dobra, działa, widzę, że trochę zacina, ale nie wiem, czy przez mój internet. No ogólnie nie mamy internetu, w sensie wyłączyli jakoś nad ranem. Odcięli nas od źródła internetu. I dopiero na nowym mieszkaniu pewnie, nie wiem, w poniedziałek będzie internet, chyba że się coś uda szybciej. Jutro jedziemy prawdopodobnie podpisać umowę, bo napisałem tego pana, co z tym jutrem, o której się widzimy i tak dalej. Napisał, że da znać rano, o której się widzimy. Więc pewnie staniemy sobie... Oho, przerwało? Nie wiem. Ale jak mnie słyszycie, to mówię dalej, że da znać jutro rano, o której się zobaczymy na podpisaniu umowy i przekazaniu kluczy. Więc dalej trzymajcie kciuki, żeby to nie był jakiś scam. No i co? No i jutro jakoś się trzeba zebrać siła, bo Justynka też chora. Chociaż się trochę lepiej czujesz, co?
Troszkę tak, ale teraz...
Ja gorzej.
<coughs> Na wieczór jest najgorzej.
To rano i na wieczór tak najgorzej, no. I co mówiłem? No i jakoś zebrać siły, no jutro wieczorem część rzeczy jakoś poprzewozić. W sobotę kolejną część, a właściwie wszystko trzeba w sobotę poprzewozić. Bo w niedzielę, znaczy trzeba tutaj zrobić to puste mieszkanie, żeby tutaj można to posprzątać. Bo w niedzielę, w poniedziałek będziemy to mieszkanie zdawać, jeszcze nie wiem kiedy, bo właściciel jutro napisze, kiedy przyjedzie po klucze. No i takie to żyćko. Komputer dzisiaj chociaż spakowaliśmy. W sumie tak spakowałem? Nie no, monitory, takie rzeczy z biurka.
No i biurka nie masz już, nie?
No i biurka nie mamy. Ale komp jest spakowany, porobiłem zdjęcia, mam kilkanaście zdjęć, żeby wiedzieć potem, jak co podłączyć. Trzymam kciuki, ale to dziwne, że tak ciągle mówi, przekłada ustalenie godzin. No dziwne, w sensie ja już byłem pewien, że on dzisiaj napisze właśnie, że dobra, jutro widzimy się o tej, o tej, podpisujemy umowę, dostajecie klucze, elo, nie? A on mi odpisał: <clears throat> cześć, ustalę z Marcinem, czyli właścicielem, bo ja ciągle przez jego kolegą jakby, i dam znać rano. Więc nie wiem, no podejrzany troszkę. O, ktoś dał rzecz do ulubionych na Vinted, Squirtle. <clears throat> Tam jest Piotrek, nie wiem, za ile to do was dojdzie, że on tam jest. O, kicia kocia, cześć, kiciu kociu, pożegnaj się, bo nie wiadomo, kiedy cię znowu zobaczą. O, Piotrek dopiero wychodzi tutaj. Kicia kocia, tak. Wujcio będzie tęsknił, ty za wujciem też. Tak.
Zacięło chyba.
<laughs> Nie, bo po prostu słaby net jest. No, więc... <clears throat> O, ale przeskoczyła.
No i pełno sierści mi zostawiła.
O, widać ją, panie, jaki człowiek. Więc ja kończę, 5 minut za... Co, idziemy chyba spać, żeby rano wstać.
No.
No i rano wam dam znać, co z jutrem. Czy podpisaliśmy, czy nie podpisaliśmy, czy jest to mieszkanie, czy jednak to był jakiś wałek. Tak więc trzymajcie kciuki. Dam wam znać, no i wtedy też zobaczymy, co z live'em jutro. Może tam będzie lepszy internet, w sensie lepszy zasięg z telefonu. <coughs> To odpalimy się na chwilę, tylko pokażę wam nowe mieszkanko, jak wygląda przed naszym zagraceniem go. I tyle. Dzięki za dzisiaj, przepraszam, że tak krótko, ale no nawet to, że nie ma internetu, to nie dam rady siedzieć. A też czuję, że zaczynam gadać, to zaczyna mi się chcieć sobie bardziej kaszleć. Także dziękuję wam za dzisiaj, trzymajcie jutro kciuki.
Dzisiaj.
Dziękuję. Co?
Dzisiaj niech trzymają.
Dzisiaj już? <laughs> Już Justynka, żeście już dzisiaj trzymali kciuki. Żeśmy dożyli do jutra. A ja wam dziękuję, trzymajcie się. Dobrej nocki. Piotrek, pomachaj, bo cię jeszcze widać było w tle.
Piotrek, machaj. Tak jakby szerszenia odganiał.
<laughs>
<laughs>
Trzymajcie się, papa.